Kuku! E, dzisiaj witam Was na kolejnej wyprawie. Dzisiaj idziemy na L'Alpette. Wydaje mi się, że dobrze wymawiam. E, tutaj parking. Oczywiście na parking zostawiam Wam współrzędne poniżej w opisie. E, jest to w okolicach Megève, dokładnie za Megève. No, więc zapraszam Was na trasę. Z tego co widziałam, to e, szczyt jest na ponad tysiąc dziewięćset metrów nad poziomem morza. I zaraz zobaczymy, skąd zaczynamy, z ilu metrów. Ok, zaczynamy z Le Leutaz, tysiąc trzysta osiemnaście metrów nad poziomem morza. No, to lecimy. Zobaczymy, co to za trasa. E, tak przy okazji, bo tak sobie pomyślałam, że pierwszy raz się przywitałam e, po francusku kuku. E, kuku to jest takie nasze cześć, hej, coś takiego. Jest kuku, salut, bonjour. Trzy takie podstawowe przywitania we Francji. Jadąc do e, Megève, właśnie na tą trasę, po drodze widziałam, że jest dużo biegaczy z numerami. I się zastanawiałam, co jest dzisiaj za bieg. I mamy tutaj bieg w Combloux. Combloran się nazywa, o ile dobrze czytam. I są to biegi na trzech dystansach, które oczywiście możecie sobie wybrać. czterdzieści dwa kilometry, dwadzieścia pięć lub piętnaście. Naprawdę podziwiam <laughs> ludzi, którzy biegają po górach. No. A ja sobie idę taką piękną ścieżką. I lecimy na górę. Już widzę, że ta trasa do najłatwiejszych nie należy. Mam nadzieję, że filmik odda wysokość. Tam szłam. No i teraz pod górę. No, do najłatwiejszych nie należy ta trasa. Mocno pod górę.
Dotarliśmy na Sur le Prés, tysiąc osiemset pięćdziesiąt siedem metrów nad poziomem morza. Niestety widoczność dosyć słaba ze względu na chmury, no ale niestety tak to bywa, że w górach nie zawsze mamy piękne, błękitne niebo. Powiem tak, mimo wszystko widok bardzo ładny, ale o, trasa bardzo męcząca. E, dojście tutaj trwało, już mówię ile kilometrów. E, dwa i pół kilometra. Wzniesienie pięćset metrów. Więc jak na tak, jak dla mnie mocne wzniesienie, no spory wysiłek. Trwało to godzinę dziesięć minut, więc spoko. No i jeszcze idziemy dalej. Robimy pętlę, nie będziemy wracać tą samą drogą. Tak, jeszcze na temat trasy dzisiejszej do góry. Ehm, powiem tak, przez to, że wczoraj bardzo dużo padało deszczu, to niestety trasa mokra. Trzeba uważać po takich deszczowych dniach właśnie na śliskość trasy. Więc też dlatego dużo nie nagrywałam pod górę, bo po pierwsze szłam w lesie, po drugie ślisko było, nic atrakcyjnego, a tak to mogę wam ten piękny widok pokazać. Mam nadzieję, że na szczycie będzie jakaś ławeczka, bo chciałabym zjeść śniadanie. A jak nie, to usiądziemy na ziemi i tyle. No. A co do deszczu, to tutaj widać kałużę.
Że naprawdę był duży, duży opad wczoraj. E, żeby Wam zobrazować, gdzie jesteśmy, to tutaj, mam nadzieję, że dobrze pokazuję, bo niestety na ekranie nie widzę, ale tutaj jest jezioro Żawen, na którym byliśmy, na którym ja byłam. E, I Wam nagrałam również z, z tego jeziora właśnie filmik. Więc jakby co, to zapraszam do obejrzenia. E, taka ciekawostka na temat tego jeziora, bo nie wiem, czy tam mówiłam o tym, e, że nie wolno się tam kąpać. E, no psów też nie radziłabym tam kąpać ze względu na to, że jest bardzo dużo żab w tym jeziorze. Ale bardzo ładne i urokliwe. Dziwne, bo pokazywało mi na aplikacji, że szczyt Alpette jest na tysiąc dziewięćset piętnaście metrów nad poziomem morza, a tutaj na budynku pokazuje, że tysiąc osiemset dziewięćdziesiąt pięć. E, tak przy okazji pokażę, że można tutaj wjechać właśnie sobie na nartach. I za chwilę też Wam pokażę, jakie są tutaj trasy. Na szczęście jest ławeczka, więc sobie usiądę na ławeczce i zjem sobie śniadanie Pięk- z pięknymi widokami. Jedną z najważniejszych, jak dla mnie, zasad w górach jest po posiłku wszystko wyczyścić po sobie. Żadnych papierków nie zostawiajcie. Tutaj widzę, że ktoś zostawił papierek, który ja wezmę ze sobą. Bo dbajmy o to naszą, nasze środowisko. Nie wyrzucajmy papierów. A pójdziemy tędy. Nie wyrzucajmy papierków byle gdzie. Są kosze. Nie ma koszy, wrzućcie to do swojego plecaka, do kieszeni, wyrzućcie w domu lub na najbliższym śmietniku. E, ostatnio widziałam u e, Agaty, musiałam sobie sprawdzić e, na e, Instagramie u Agaty Sacewicz, tak zwanej Agol. E, to jest dziewczyna, która właśnie dużo też sobie chodzi po polskich górach e, i nie tylko. E, też Islandię pokazuje z tego, co mi się wydaje.
<clears throat> No. I ona ostatnio pokazywała właśnie, jak wyglądają Tatry. Ludzie, którzy wyrzucają właśnie papierki, nie papierki na ziemię, załatwiają się i zostawiają właśnie chusteczki. Ja akurat chusteczkę zawijam w ten śmieć, bo za przeproszeniem <laughs> nie chcę go wkładać tak bezpośrednio do kieszeni. Więc sobie zawinę go w papier, papierek, wrzucam do kieszeni <clears throat> i wyrzucę go albo w domu, albo jak znajdę śmietnik. No, więc serio, nie wyrzucajcie śmieci na trasie, dbajcie o to środowisko, bo jak my nie będziemy dbać o to środowisko, to kto będzie dbać? Alpy ogólnie są czystym miejscem i ludzie tutaj dbają o środowisko. Jednak, tak jak mówię, apeluję, sprzątajcie po sobie, bo nie ma co śmiecić naszej pięknej ziemi. No. Pokażę wam, jaki piękny widok mam przed sobą. Naprawdę bardzo fajna trasa. Miło zjeść sobie śniadanie na świeżym powietrzu. No ale też trzeba już się ruszyć, bo się zrobiło chłodniej. Teraz rzeczywiście odczuwalne jest to trzynaście stopni, ale nie jest źle. Tak sobie idę i widzę fajny plac zabaw dla dzieci. Zobaczymy, czy można zobaczyć, co jest w tych domkach. O, a, ale tam jest śmietnik zakryty. Hmm, fajne. Zaraz wam pokażę w środku. Mała czytelnia. Tam jest zwykły domek. A tu się da otworzyć? Nie, nie da się niestety tu otworzyć. A ładny jest ten domek.
Fajnie. Fajnie ktoś wymyślił dla dzieciaczków. E, to jest wioska, jakiś krasnali, coś takiego. Pewnie jakieś atrakcje się dzieją tutaj dla dzieciaczków. Fajne, podoba mi się. Podsumowanie zrobimy w aucie. E, jeżeli chodzi o trudność trasy. Początek siedem osiem na dziesięć, powrót lightowy. E, zatłoczenie na trasie dziesięć na dziesięć. Wyszłam o ósmej około trzydzieści e, i praktycznie nikogo nie było na trasie. Tak, tutaj e, parkowałam, to nie wiem, było chyba trzy albo cztery auta. No teraz już widzę, że jest dużo osób i rzeczywiście jak wracałam, no to widziałam dużo osób, które wychodziły, ale tak jak też mówiłam na wcześniejszym filmiku, Francuzi chyba mają taką mentalność, że o dziesiątej, jedenastej wychodzą na szlak. Więc spoko. Widoki. No i powiem tak, no ładna trasa, ale nie, nie zachwyciła. Więc dałabym takie cztery pięć na dziesięć. Byłam na ładniejszych trasach, no więc tutaj cztery na pięć. E, cztery na pięć. cztery, pięć na dziesięć. O, coś takiego. No. Zadowolona jestem. Właśnie muszę wyciągnąć. dziewięć kilometrów zrobione, więc muszę tutaj zamknąć jedną aplikację. Jeżeli chodzi o przewyższenie, zrobiłam pięćset sześćdziesiąt metrów przewyższenia, trzy godziny pięć minut, tempo osiemnaście trzydzieści siedem, prędkość trzy dwadzieścia. No, więc taki spacerek trzygodzinny. Spalonych kalorii zaraz się dowiemy ile.
E, tylko muszę wyjść z tej aplikacji i wejść na następną aplikację. osiemset dwadzieścia dziewięć kalorii spalonych, więc spoko, na trzy godziny może być. Dobrze, żegnam się z Wami. Zostawcie lajka, subskrypcję, komentarz. O, wczoraj dostałam fajny komentarz na temat mikrofonu. E, tak, wiem. E, szukam odpowiedniego mikrofonu e, do tego aparatu. Trochę też zastanawiam się nad kamerą Insta trzysta sześćdziesiąt X pięć, ze względu na to, że w pakiecie można mieć od razu mikrofon, nie trzeba mieć dodatkowych sprzętów poprzyczepianych do kamery. Dlatego się zastanawiam, czy nie wymienić, bo teraz y, nagrywam kamerą Insta trzysta sześćdziesiąt X trzy. Kilka razy też mi już spadła. No, więc tak się trochę zastanawiam, ale też z drugiej strony wiem, że to jest duży koszt. E, I, i tak. I się po prostu zastanawiam nad mikrofonem, szukam, sprawdzam, orientuję się, co, jak zrobić. Już miałam jedną próbę co do mikrofonu, jednak się okazało, że muszę mieć specjalny adapter. Jest to ciężki temat. Zdaję sobie z tego sprawę. Bardzo podziękowałam też panu za y, konstruktywną opinię na temat mojego filmiku. Jestem bardzo wdzięczna za takie właśnie komentarze. Życzę miłego czwartku, bo w czwartek to puszczam. Jeżeli w jakiś inny dzień oglądacie mój filmik, to również życzę miłego dzionka. Do zobaczenia na kolejnym szlaku. Buzia. A bientôt!